Ja witam Was bardzo serdecznie, to matikoks.pl i witam Was w moim drugim poradniku. W tym poradniku chciałem Wam pokazać, jak zrobić losowe TP. Właściwie dwa rodzaje losowego TP na serwer albo na tryb survival. Więc zacznijmy. Pierwsze losowe TP to jest na guzik, a drugie na płytkę. Zaprezentuję na guzik. Jak widzicie, klikamy guzik, tepa. W jakieś tam miejsce, akurat mnie tepnęło tutaj. Coś może wam się stać tak, że po prostu zginiecie, ale nie zawsze. No akurat mi się to zdarzyło, ale to nic. Ok. Drugie losowe TP to jest na płytkę. Wchodzicie na płytkę, też tepa. Akurat nie tepło pod ziemię, ale zawsze jakoś tepa. Ok, i dzisiaj chciałbym wam właśnie pokazać, jak te dwa rodzaje TP zrobić. Zacznijmy od tego na przycisk. Potrzebny nam będzie kamienny przycisk, stone i gąbka. I command block. Command block, przypominam, zdobywamy w taki sposób. Wchodzimy w czat, piszemy komendę ukośnik give swój nick 137, klikamy enter i dostajemy command block. Ok, dalej budujemy ze stone'a takie coś na trzy kratki. Tu stawiamy gąbkę, z tyłu stawiamy command block, tu stawiamy dwie kratki, tu zakrywamy, to zakrywamy, to hopla. Wygląda to w taki sposób. Wchodzimy w command block i piszemy komendę ukośnik tp małpa p 111. Możecie sobie to przepisać. Ok, dalej klikamy gotowe i mamy na czacie komendę, że komenda została ustawiona. Zakrywamy to stone'em, ten command block. Potem na gąbkę stawiamy przycisk i wygląda to w taki sposób. Nic nie widać. I klikamy przycisk tepa. Znowu pod ziemię. Teraz chciałem wam pokazać TP na płytkę naciskową. I tutaj będzie nam potrzebna kamienna płytka naciskowa, żelazny blok, I command block, przypominam znowu command block. Żeby go zdobyć, wchodzimy w czat i piszemy komendę ukośnik give swój nick 137, klikamy enter, dostajemy command block. Potem kopiemy dziurę 3 na 3. W taki sposób po środku rozwalamy jeden blok. W ten rozwalony klocek stawiamy command block, tu zakrywamy wszystko żelazem. I w command blocku piszemy tak. Ukośnik TP małpa P 111. Możecie sobie skopiować, przepisać sobie. Potem klikamy gotowe i mamy znowu na to, że komenda została ustawiona. Potem command block zakrywamy blokiem żelaza, stawiamy tam płytkę. Wygląda to tak. Działa to w taki sposób. Wchodzimy na płytkę tepa. Jak widzicie. No i to by było na tyle. Jeśli wam pomogłem, skomentujcie ten film, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej poradników i w ogóle. No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!